Cześć siemanko, z tej strony Adixon i witam wszystkich na moim kanale. W tym odcinku otworzę bundla za dwadzieścia pięć tysięcy gemów na koncie widza. No, dziękuję dla Adama, który użyczył mi swojego konta na ten odcinek i na ten opening. To też wielkie i wdzięczne podziękowanie po prostu, ziomek. Dzięki za użyczenie konta. No i tak, w tym momencie wyświetla wam się lista ostatnich subskrybentów. Jeżeli jesteś nowy na kanale i to oglądasz, zostaw suba, to w następnym odcinku na pewno się tu pojawisz. Też dziękuję za trzy tysiące pięćset subów, bo wbiliście ostatnio. Wczoraj jak nagrywałem odcinek, to zapomniałem o tym wspomnieć. To wielkie dzięki. No na cztery tysiące planuję jakiś specjal nagrać, taki grubszy. Będzie pewno coś do wygrania, jakiś, jakieś doładowanie Google Play za pięćdziesiąt czy nawet za sto złotych. Też może jakieś Q and A powstanie, bo też teraz na moim kanale ostatnio się dużo działo. Kilka spin powstało, no to też będę chciał właśnie na tym Q and A to wyjaśnić po prostu. No i zakończyć po prostu temat z tymi hejtami, bo po prostu tymi hejtami co nieco są teraz. Na przykład po wczorajszym odcinku, co dostałem normalnie dużo dislike'ów, no to po prostu wytłumaczę to, jak będzie Q and A, o co poszło i co z tym zrobię po prostu. A tak lecimy właśnie teraz z openingiem. No i dobra, idziemy, bo tutaj Adam uzbierał aż trzydzieści siedem tysięcy gemów, też ma FIFA Pointsy sześć tysięcy. To pewnie kupił, jak była ta oferta za dziewięćdziesiąt pięć złotych, te sześć tysięcy FIFA Pointsów za V I P czternaście. No pewnie też, też planuję właśnie kupić tą ofertę, bo tam mi jeszcze brakuje, no jakoś trzydzieści tysięcy tych właśnie V I P, V I P punktów i będę miał czternasty level, to też myślę właśnie tą ofertę kupić. No i dobra, lecimy z openingiem. No chciał o, nagrać, znaczy no, ja bym na jego miejsce otworzyłbym na inne ligi, jakby było na przykład angielska, Bundesliga czy nawet i Serie A, ale on ch-, chce, żebym otworzył właśnie Community, to tworzymy sobie właśnie tutaj jednego bundla za dwadzieścia pięć tysięcy gemów. No reszta gemów będzie, będzie zbierał po prostu też FIFA Pointsy zbierał, to pewno też na Totsy jeszcze na pewno dwa takie bundle otworzę, bo już na swoim drugim koncie zbieram właśnie te gemy, bo tam mam teraz dziewiętnaście tysięcy, też nie, niebawem V I P-a wbiję, to na pewno na, jak będzie Tots Serii A, to na pewno wtedy bundle otworzę na swoim drugim koncie. No też tutaj u Adama właśnie też, jak uzbiera gemów, to na pewno też jakiś opening powstanie, kolejny bundle otworzę. No i dobra, lecimy. Teraz tutaj dziesięć paczek, jeden gra-, gracz będzie gwarantowany osiemdziesiąt pięć plus, no tutaj jest Ter Stegen dziewięćdziesiąt siedem overall. No karty są fajne, no fajnie wyglądają, dużo masterów jest do trafienia, zobaczymy jak będzie ze szczęściem. Na pewno jeden gracz wypadnie, no ja liczę o, o, na pewno o wiele więcej, co nie, ale zobaczymy ile tu jest procent na gracza, bo nawet nie patrzałem. Że wczoraj patrzałem, ale zapomniałem. Na gracza jest dziewięć przecinek trzy, tak, tak, dziewięć przecinek trzy, no, czy-, czyli na dziesięć paczek powinien jeszcze jeden gracz wypaść, ale zobaczymy, czy to tak będzie. I dobra, kupujemy i lecimy z otwieraniem. No odcinek pewnie wpadnie wieczorem, bo to nagrywam O jedenastej, to pewnie jakoś pod wieczorek, pod wieczór wpadnie, tak gdzieś osiemnasta, dziewiętnasta. No i lecimy z pierwszą paczką. Patrzymy, co tutaj będzie. Chyba od razu na start gracz. I... A nie, a nie, tutaj energia jest, jeszcze jest. dwadzieścia pięć. Aha, to tak to jest, dobra. Czyli jak będzie cztery nagrody, to będzie graczek, tak. To lecimy. Tutaj to samo. piętnaście energii. A się to przyda do tej ścieżki, co tam jest chyba o graczy, czy o co to tam ten się te punkt, to energię wydaje, co nie. To zobaczymy. Lecimy z trzecią paczką. Tak samo tutaj punkty. dwadzieścia energii. Czwarta paczka. Już patrzymy, co tutaj będzie. Tak samo bez gracza, ale punkty tu się na pewno przydadzą. Tak, energia. To energię to też myślę chyba zbierać, bo to ona przejdzie pewnie na inne te, yy, kurczę, na innych graczy, co nie, jak będzie na przykład Bundesliga czy Premier League czy Serie A, to pewno tę energię będzie można wtedy też wykorzy-, wykorzystać. To ma, myślę właśnie zbierać tę energię. Tutaj punkty dwadzieścia i energia. No już połowę paczek otworzyłem. Lecimy z szóstą. O, tu będzie graczek, tak? Dobra. Już przygotowani na gracza, zobaczymy. I osiemdziesiąt siedem Sissoko z Tottenhamu gracz. No to jest pierwsza elita osiemdziesiąt siedem. No jeszcze jedna będzie gwarantowana. No kurczę, fajnie było takiego mastera trafić, ale zobaczymy, jak to będzie tutaj kolejna. A tutaj do tych graczy chyba, tak? Te punkty są, nie wiem właśnie <laughs> sam jeszcze, ale dobra. Lecimy, dwieście piętnaście już punktów T O T S jest, energii sto sześćdziesiąt trzy. Lecimy z ósmą paczką. Tak samo tutaj będzie bez gracza, ale zobaczymy. trzydzieści punktów Team Toty. T O T S. osiemnaście energii. Dziewiąta paczka. Obczajamy tutaj. Tak samo tutaj będą punkty. T O T S Point i dwadzieścia pięć energii. No ostatnia paczka i później będzie gwarantowany gracz osiemdziesiąt pięć plus chyba tam jest. To zobaczymy, co tam wypadnie. Lecimy z tą dziesiątą paczką. No to będzie bez gracza. Patrzymy, ile punktów. trzydzieści energii. No dwieście trzydzieści sześć już się uzbierało. On tu będzie mógł trochę pograć w tych różnych meczy. Tam też i graczy pewnie odbierze. I tak, tutaj zobaczymy, jaki to będzie gracz. Czy to będzie... A jednak, kurczę, osiemdziesiąt pięć João Filipe.
To trochę kichowo, no kurczę, ale dwie elity trafione, Sissoko, no i gwarantowany ten właśnie Żoł. No i dobra, chyba to byłoby tyle, ale jeszcze zobaczę jak to tą energię gdzie ją można wydać, bo ja wczoraj praktycznie tego nie ci-, nie śledziłem, bo grałem właśnie turniej U C L, to sam dzisiaj zagrałem dopiero te skill game. Już tutaj nie patrzyłem, no. Aha, tutaj można te punkty na skill boosty wydać, jak tak, a tutaj zobaczymy w tą zakładkę community. Co tutaj można zrobić? Zobaczymy. Aha, tutaj, aha, tutaj te punkty co były. To tu można na tych graczy wydawać, jak tak, a tu to Tots Ultimate Point. Aha, to tutaj na tych się graczy zbierało, no tu patrzę. Ten dziewięćdziesiąt pięć, no dziewięćdziesiąt trzy overall, piętnaście. No, no, no. A tu ostatnie to to jest <clears throat> Ter Stegen. O tu dwieście sześćdziesiąt trzy, no to dużo. No jeszcze jest Prime Ikona, nie wiem jakiego tutaj odebrać, jeszcze będzie trzeba obczaić. Aha, i tutaj też jest na <clears throat> rozpisane jak ile jest, żeby tutaj po tym nie skakać. Aha, a te punkty pewnie tu można wydawać, tak? Aha, to tutaj można wydawać jednak od pięciu do... Od dwóch do pięciu, a tutaj jest razy dziesięć od dwudziestu. To, to jak będzie chciał odbierać graczy, to na pewno tu pozamienia. No i chyba tyle by to byłoby z tego odcinka. Jeżeli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteś nowy na kanale. No i do następnego odcinka. Yo!